Jesteśmy na parku wodnym. Zapłaciliśmy 100 euro i jedyna atrakcja, jaka tutaj jest, to zjazd napieprzonych. No zresztą sami to zobaczcie. To jest jedyna atrakcja w tym parku wodnym. I zapłaciliśmy za dwie osoby 100 euro. Czyli 440 zł po aktualnym kursie. Zapieprzony zjazd nad czymś takim. Tragedia. I jeszcze nie pozwalają nam kamerować. Jesteśmy w Hiszpanii od w sumie paru dni i jest mały problem. Znaczy mały problem. W sumie bardzo się cieszę, że urodziłem się w Polsce. Naprawdę jesteśmy tutaj parę dni i nie spotkaliśmy ładnej dziewczyny. W sensie są same brzydkie dziewczyny tutaj. I jak ktoś mi powie, że Polki nie są ładne, no to niech przyjedzie do Hiszpanii i niech popatrzy na Hiszpanki. Tragedia. Albo nie wiem, może jakąś złą miejscowość wybraliśmy, ale naprawdę, naprawdę nie ma na co patrzeć. Widoki są ładne, ale dziewczyn nie ma ładnych.